Witam, ja jestem mini Kamerzysta, to jest następny odcinek, to jest Minecraft Survival, pierwszy odcinek. Już nagrywałem, ale mi się oczywiście wyłączyło. Ścita, ścinamy dalej te drewno. Tu mam tylko Keep Inventory True, czyli yy, żeby mi itemy nie wypadały i mogę dzień robić, dopóki nie zrobimy łóżka. I ja już nagrywałem to, ale wiecie, czemu tego nie będziecie widzieli? Bo to, była, to był inny świat i dlatego tego nie będziecie widzieli, bo patrzcie, bo ja nagrywałem, nie? Po nagrywkach yy, sobie robiłem taki domek, bo drewno ścinałem, ściąłem te wszystkie drewno, było dobrze, zacząłem robić domek. I ten domek zacząłem robić. Mo- można powiedzieć, że już go prawie skończyłem. I brałem drewno ze skrzynki i od tyłu mnie zaszedł creeper. No i niestety by było po serii, więc no usunąłem, więc w ostatniej chwili to uratowałem, już prawie to się wstawiło. Znaczy, bym mógł wcześniej to nawet uratować. Przecież da się filmik usunąć. Dobra, mamy stak drewna, to no jest sporo. Dobra. Mapę oczywiście, że otworzę, bo ja bym chciał... Możecie mi... Czekajcie. Możecie mi napisać, gdzie tu są koordynaty? No nie wiem. Dobra. Dzisiaj po prostu taki szybki odcinek, tylko dobra, tutaj... Dobra, idę szukać jakiejś wioski, a nie ja będę tutaj. Wiem, że mi się przydał jakiś kilof, ale dobra. Jest! Wioska! Dobra, tylko nie wiem, czy duża, jak duża wioska, to okej. I mi napiszcie, jak się rozmnaża villagerów, bo ja bym chciał, wiecie, rozmnożyć. No u Wajana oglądałem, jak się rozmnaża ich. Ale patrzcie, ja nie mogłem dostrzec, jak normalnie wiem, że jak profesję zmienić, jak, jak nie ma profesji, to ja postawiłem, załóżmy właśnie ten, yy, jak on? Ten pulpit i nie chciał się zmienić na bibliotekarza. Czekałem długo, odchodziłem od niego i nie mógł. Wezmę sobie sianko, bo oczywiście, że się przyda.
To jest taki biom, bo ja na tamtym survivalu jeszcze znalazłem domek wiedźmy. Ale dziwne bugi, bo patrzcie, jak tu postawię, to normalnie się robi taka ziemia. A jak to tu stało, to nie było. Możecie sobie przewinąć do tyłu i było inaczej. Dobra, to zostajemy w tej wiosce, nie? Bo naprawdę fajna wioska jest, tylko że mało domków jest. Jakieś domki tam na pewno bym budował. Naprawdę nie, ta nie wioska nie jest większa? Byśmy chodzili na wyprawy i bym robił tylko tak. Na tym świecie bym tylko robił yy, pod, jakby pod waszą odpowiedzialnością. O, tu bym y, zrobił sobie domek fajny, taki duży. Może czym nawet mały, to by nie było różnicy w ogóle. Gdzie jest ten najlepszy dom stąd? W ogóle w tej... O, tutaj jeszcze się ściągnie ścieżka, to może coś będzie jeszcze tu na górze. Nie, nie ma. Ale dobra, przynajmniej tutaj pomost jest. Poszukam, chyba że znajdę wioskę. To... Chyba że znajdę następną właśnie wioskę, to do tamtej byśmy się przeprowadzili, to bym ją znalazł, ale nie. Jak widzicie, to nie jest największa, nie jest najmniejsza, ale... No dobra, pierwsze co, za co się zabierzemy? No dobra, się zabierzemy sobie za tak. Pierwsze trzeba się zabrać. Do widzenia z mojej posiadłości. Do widzenia. Do widzenia. Widzicie? I on nie ma profesji, bo klikam na niego i nie mogę, widzicie? Klikam i nie mogę. Ty, jak zmienisz profesję? Ja bym ci postawił chętnie ten pulpit, ale ty byś się nie zmienił, gościu. Dobra. Ja robię takie pierwsze rzeczy. Swoje crafting. Patyki. Żeby tutaj będziemy ustawiać te rzeczy. Dobra. Teraz od razu ustalimy, gdzie będzie moja kopalnia. Popatrzcie, no nie? Zobaczymy, czy to jest głęboko. Był sens.
No widzę lawę. Oczywiście, że jest sens tu coś robić. Przepraszam, że tak się wydarłem, ale moje emocje. Kurde, kopalnię znaleźliśmy. To jest niewiarygodne. Najlepsza wioska ever. Oczywiście, że tu zostajemy, jak tam pełno diaksów pewnie będzie. Może jeszcze znajdziemy nawet, nie wiem. Dobra. Ale pierwsze będzie trzeba się zabrać. Tak. Nie idź tam, bo tam jest strasznie. Będziesz się bał. Pierwsze będzie trzeba zebrać pięć kobla na takie podstawowe rzeczy. Na kilof i miecz. Później byśmy poszli właśnie... A tutaj co będzie? Może, może będzie jakieś żelazo. Żelazo poproszę. Ja mu chciał żelazo kupić. Znaczy nie kupić, ukraść. Dobra. Lecimy, ale ja się podjarałem tym. O, kopalnia. Będą lejwiki, nie? No. Dobra. Jeszcze ja może zrobię poza filmem, tak. Jeszcze poza filmem zrobię po prostu... Pójdę do tych domków, tam jakieś jedzenie pewnie będzie, jakieś, wiecie, rzeczy będą fajne w tym domku, to przyniosę je i na następny odcinek będą. No i dobra, i świetnie. Patrz na to. Już jesteśmy ustawieni. Tylko jeszcze piec zrobię poza odcinkiem, no chyba, że teraz jeszcze piec zrobimy. Bo oczywiście muszę tak chodzić. Oczywiście w następnym odcinku byśmy zrobili farmę krów, ale kozacko, mamy kopalnię własną. Ja tak robię, że jak nie, się zgubiłem gdzieś w kopalni czy gdzieś, to po prostu ginę i się respię tutaj. Dobra, zaraz pójdę jeszcze po jakieś łóżko, ale dobra, lecę teraz szybko. Szybko, no za szybko nie pójdę, bo mnie to denerwuje jeszcze. A, zetnę zaraz y, właśnie. Dobra, jeszcze trochę ogarnę jednak poza filmem. Ale dobra, przynajmniej piec będzie. Dobra, to można już kończyć, nie? To tak szybko, szybki odcinek, ale kopalnię znaleźliśmy, goście! Eluwina! Ale nie słucham tej piosenki Eluwina, bo dla mnie ona jest gówniana. Ja wolę kamerzystę, bo sam jestem mini kamerzystą. Yeah! Dobra, na razie. Cześć!